Hejka ludziska, ja jestem Ged Hipis i zapraszam was na kolejny odcinek, no może pierwszy, którą nazwa będzie Przetrwaj, przetrwaj i przetrwaj. Dziś ze mną jest jak zwykle Mafioza. Przywitaj się.
A, siemanko, jeszcze Mafioza Full i zapraszamy na ten film.
Dobra, to jeżeli chcecie, to I P y, do tego, do tej gry jest tak jak to samo jak do Skywarsa, tylko bo inaczej się wybiera.
Jeść park.
Może kiedyś zrobimy wam z tego poradnik. Dobra, zaczynamy, wchodzimy tu.
Mhm.
No, jesteśmy we dwóch, ale fajnie. Zobaczymy, kto wygra.
Serio? Serio?
Yy, tu musisz zebra- zbierać owce.
Wiem.
Odczep się, ja muszę wygrać, ja muszę wygrać, ja muszę wygrać. No. Moje, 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 moje. Ej, coś mi stary ciągle la, lami, Wierzysz?
Czyli ja. <laughs> Wiem.
No one powinny znikać. A one w ogóle nie znikają.
Ej, czemu nam nic nie pokazało, że kto wygrywa?
A nie wiem. A widać napisy ten?
Co?
Yy, masz wyświetlenie, ile kto ma punktów?
No właśnie nie mam, no.
No ja też nie. Ale no jak na razie widocznie wygrywam, bo mam więcej. Zbierz czarną, bądź pro i zbierz czarną.
Ja mam sześć, siedem, a ty?
Ja mam dwadzieścia jeden.
Co?
No. Mówiłem ci, że jestem lepszy.
Ej. To ty wygrywa. O, czyż.
Ej, chyba znikają nareszcie.
Wszystkie ogolone.
Tylko uważaj, bo niektóre robią coś magicznego.
Wiem. Bum.
Wybuchają i puszczają bąki. Chyba się coś... Trafiliśmy na coś zrypanego i lepiej wejść, gdzie jest więcej osób.
No.
I złap czarną, będziesz pro. Tu jest teraz tych wszystkich tyle. Czarną ogoliłeś?
Ogoliłem. Skąd one się biorą? Tam jest brązowa.
Nie wiem. No ja ją teraz skosiłem i zabrałeś moją wełnę.
Aha.
Ty Żydzie pospolity. No, bez obrazy.
Ej!
Bez obrazy ludziska, wiecie, tak?
Ile już masz? O, czarno.
Jesteś pro? To zeskocz na dół, wiesz ile tam na dół. <gasps> Ja biorę różową, ja biorę różową.
Gdzie? Ej, czekaj, ma...
<laughs>
Osta! Ej!
Moja jest różowa.
Różowa.
Jest, mam dwie różowe.
O!
Jestem hardcorem.
Brązowy.
Przydałaby się teraz fioletowa.
O.
Zrobilibyśmy tańczy.
A to rzadkie jest, że fioletowe są.
Mam nadzieję, że mi ktoś... Wiesz co, mi się zdaje, że coś się zbagowało.
No.
O.
A, co to?
Kret. Mam dwa... się... O, to jest niezłe. Musisz nie upaść.
A wiem. A, już
Niszczy się... Pod tobą niszczy... Spadłeś. Pa...
No, jestem na mapce parkour, dawaj.
Mnie...
Uuu, ej, ty koleś, przez ciebie spadłem.
Ja też. Bo... Ha, patrz jak jestem już daleko.
Kurde, no.
Poczekam tu na ciebie, żebyś nie płakał.
No kurde no.
<laughs> Śmiejemy się z mafiozy.
Ej.
Dawaj, to tylko z pięćdziesiąt jeszcze set metrów.
<laughs>
<laughs> Jesteś na, pod... na ziemi?
Nie.
To gdzie...
No kurde.
Nie wiem, czekać na niego, czy skakać dalej. Lepiej się...
Czekaj, czekaj, ja już jest.
Poczekaj i się pośmiać trochę. Wiesz, jak ja to robię? Ja skacz...
Ja.
Ja e, biorę rozpęd i skaczę bez umiaru. Wiesz.
Fuck. No właśnie ja też to robię.
Jakby co, to ja byłem tutaj. Patrz, jestem tutaj.
No kurczę no.
Trzy krat. Trzy T.
Wiem, widzę gdzie jesteś. Możesz, kapcie.
O, i spadłem. Byłem dwie od tego, patrz jak ja to skaczę. Pu, pum, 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 pum.
No wiem, widzę cię.
I spadłem.
James Bond.
Nie wzię wziąłem zły... No i znowu. Wziąłem zły rozpęd, mówię ci. To jest zależnie...
Aaaa! No szlak, żeż.
Ech. Tylko wiesz co, ja nie chcę przekroczyć limitu.
Jakiego limitu?
No, bo mi się okropnie później słabo przysyła, mam słaby internet.
A.
Ile ci się przysyła filmik dwudziestominutowy?
dwadzieścia minut?
Naprawdę?
Tak.
Naprawdę?
Godzin... Stary, ja dałem dwugodzinny filmik z dubstepu, piosenka, a właśnie zapraszamy was na moje piosenki.
No, dobra, dam link. No ile ci się przysyłał?
Nie no, ta drabinka jest zepsuta.
Ona jest właśnie dobra. To jest najlepsze.
A jak to przejść?
Patrz. No to chodź tu do mnie.
Czekaj na mnie, kurde.
To pokażę ci jak.
Czekaj.
No.
I ten, dałem dwugo...
<laughs> Dobra.
Nie.
Już czekamy na kolejny. Następna runda za trzydzieści sekund.
Ej, dwugodzinny dałem filmik na YouTube'a i tylko godzinę czekałem, żeby to wyszło. A ja myślę, że w ogóle to nie wyjdzie.
Ty, patrz, mogę tu dawać wszystko. Wejdź sobie na to. Na ten, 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 ten taki. Wciśnij, żeby coś ci było widać.
No ja też, no ale to nic nie mogę dać.
Ale właśnie nie, nawet nie ogarniam, co to, do czego to służy.
Koleś, to jest to, że możesz sobie dawać szybkość, nie wiem, zwiększyć skok.
No, zwiększy skok, aha, to... Dobra. To jest znowu to, co się spada.
O, uważaj.
Czekaj, jeszcze nie, trzy, dwa, jeden, go, go, power.
Możesz, kurde.
Spadłeś. O, to jest najlepsze. Tutaj musisz...
No.
Yy, dostajesz tą wełnę i musisz na nią skoczyć.
Wiem, wiem.
Tu jest, okej. Okej, okej, okej. Mam nadzieję, że się... O, ktoś dołączył. Miło nam.
O, witaj, będziesz na YouTubie.
Zbyt...
Y, Alesia dwa tysiące trzy.
No i teraz jest taka wada, że nie wiesz, gdzie jest ta... Kolejny.
No wiem, no. Grałem już tu. Aaaa!
O, pff, nikt nie przy...
I przegrałem.
Nikt nie wygrał. O, to jest, to jest niezłe. Musisz zastrzelić z łuku.
Gdzie ona jest? Dawaj ją!
<laughs> Już, teraz zginiesz.
Ej!
<laughs> O, to też jest dobre. Musisz skosić tą trawsko.
Wiem.
E, śnieg. Patrz. Skosimy ją. I spadła.
Chodź tu, chodź tu, dziadzie. Chodź tu.
Ej!
O, do, dobra.
O kurde.
To już parkour się podstawia, powtarza, to zakończymy odcinek. Chodź tu, zakończymy.
Nie, ja idę.
Ale ja nie chcę tak długo, bo...
Dawaj, no gramy, no.
Ale ja jestem miękki.
A ja...
Ja nie lubię kucyków. Ale nóżki to ona ma. Patrz, widziałeś jej nóżki? Nie, bo jeszcze się twoja dziewczyna obrazi czy coś. Albo moja.
Ja...
Albo moja, e, moja była się obrazi. Przepraszam, Magda.
Może w kap...
Sorka, musiałem. No patrz, jaka ona jest skoczna. Te nóżki jej coś dają, mówię ci. Ona ma nitro w tych nogach. U, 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 u. No i już cię pobiłem. Jestem najdalej ze wszystkich. Pum, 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 pum. Poczekam, aż tu przyjdziesz. Pamiętaj, ja jestem zwycięzcą. Ja będę mistrzem. Prawdziwym mistrzem.
Kurczę.
To.
Nie mogę tego przejść.
Bo jesteś miękki.
Wiem.
Będę się przybliżał. Wiesz, jaki mam widok stąd? Na tą różową wełnę, która jest taka wełnista.
No i też w kapcia.
Biję go, biję go, biję go.
Ej, Szymon.
Co? Tak.
Ged Hipis.
No i tak wiesz, że... No patrz, kolejny doskoczył. I tak wiesz, że mamy zmyślone imiona Stefan.
No. No. Ej, dobra, chodź tu, bo ja nie mogę tego przejść. Jak to przejść?
Skaczesz? A co? Nie, nie.
A, tak.
Kurde.
Dobra.
A teraz ja ten. Zawahałem się i nie przeskoczyłem. Jak ty to robisz? Patrz, tak. Z góry. O, patrz. Zbugowało się.
<laughs> Serio?
<laughs> Jestem na... Jestem na głównej wyspie.
Ej, ty zbugowało się.
<laughs> Stęskniłem się za tobą.
<laughs> Ja też.
Masz. Tak.
Lagi.
Lol.
No.
No.
<laughs>
O, idzie, idzie. Taką piosenkę.
A można to zniszczyć?
It's my life, the power, you know.
Chodź tu.
Psy.
A, tak. O, o, o.
Ona ci bije.
O, tak. O, o.
E, wiesz, że ja to ciągle nagrywam. O właśnie, miałem się zapytać, mogę wrzucić ten bardzo piękny odcinek?
Ale zależy którego.
Hmm?
Patrz, ej, jestem parkurzystą, ej, patrz. Patrz, Ged Hipis.
Patrz, co mi napiszę.
Jeśli to będzie na YouTubie.
Hmm. Ej, patrz, jestem parkurzystą. Patrz, biegnę. Ui, trz, trz.
Może się nie skapnąć, co nie?
<laughs> Czekaj, to będzie na YouTube.
To powe- pro- pokazujemy błędy tego.
Ej.
Ej, wynieśli się, ob obydwoje znikli.
Nie, tam są.
Yo. Cześć, to będzie na YouTubie. Przedstaw się, ziomek. O, chciał, chciał przybić żółwika, no żółwik. A mamo, długo jeszcze? Stefan. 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 Gabriel. Gabriel.
Cio.
Chodź się, mówimy po trzecim.
<laughs> Dobra, a jak ty miałeś?
Maksymilian.
Maksymilian. Jo, dobra, Maksymilian.
Gabriel. Gabriel.
Cio.
O, umyj zęby.
<laughs> A ty pachy.
No i czekamy, czekamy na zbawienie. Aleluja. Aleluja. Patrz. Idę, w, idę do góry, patrz. Widzisz to?
Jak?
Skaczę do góry.
<laughs> Ej, jak to możliwe?
Normalnie. Skaczę. Bum, bum, bum.
A, dobra. Ej, dobra, chodźmy grać dalej.
<laughs> No i nie można, by się zbagowało. Lobby. Ej. O, ja się przeniosłem.
Jak?
Dobra, ale chodź już się pożegnamy, bo to dłuższe nagrywanie nie ma sensu. Dobra. No, jest, pisz lobby.
Gdzieś jest?
A ja w ten czas biję to coś. No jesteś, dobra, chodź się tu pożegnamy. Ej, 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 tu jest, tu.
Dobra.
Dobra, ludziska. Tak jak w ostatnim odcinku Mafiozyk, do którego będziecie mieli linka, jak on go rzuci. Czemu mi tak ten szybko spada żarcie? Chciałem wam po powiedzieć tylko.
Nie wiem.
O, <laughs> kichnąłem sobie.
<laughs>
Tak.
Serio, Ged Hipis, na zdrowie.
Dziękuję.
<laughs> Nie no, jeszcze przy nagraniu.
Dzięki, Mafioze. Dobra. Chciałem wam tylko powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali, czy zostawili kolejną subę i powiedzieli o naszym kanale kolegom, czy jak to tam chcecie, czy jakimś fanowym kolegom, czy jak to tam lubi.
Udostępniajcie, żebyśmy mieli więcej wyświetleń.
Pamiętajcie, ludziska, sprzęcior jest taki, jaki sprzęcior jest. Jesteśmy początkującymi, mamy słaby sprzęt, mamy słaby sprzęt, to nie nasz.
Mów za siebie.
O, ty masz słabszy od mojego.
Trzeba.
E, komu przy, przy, e, kogo ledwie słychać?
A, no to, to myślałem, że chodziło o komputer. <laughs>
No dobra, ludziska, tak jak pomijając te fakty, cześć i czołem, a seria będzie się nazywać Przetrwaj.
<laughs> Jak nie przetrwasz.
Głupiego jeszcze nie musiał wymyślić.
Dobra, nazwiemy go ją przetrwać. Jak będziecie chcieli napisać kolejny, zobaczyć kolejny odcinek, to u mafiozy.
Tak, albo skacz, albo płacz.
To a, skacz, żyj albo skacz, albo przetrwaj.
Mhm.
Kolejny ten odcinek kolejny na Skywarsie będzie u mnie, a ten, a z tego Sparty jest u mafiozy. Dobra, cześć i czołem, narka.